Tęczowe Rodziny Poznań i Stowarzyszenie Grupa Stonewall przedstawiają Mówią dzieci o tęczowych rodzinach i nie tylko. Występują Hania, lat 6, Dobrochna, lat 8, Sebastian, lat 8, Asia, lat 14, Patrycja, lat 15, Maja, lat 15, Kuba, lat 17.
Po co człowiek żyje?
Żeby się dużo uczyć.
Żeby się cieszyć z życia. Żeby odkrywać nowe rzeczy w życiu.
Żeby gatunek przetrwał, no i żeby przeżyć to swoje życie jak najlepiej.
Co to jest rodzina?
Grupka ludzi, która nas zawsze otacza, jest blisko nas.
To są wszyscy ci ludzie, to jest tam, tak, ciocia, wszyscy kuzyni, wszystkie ciocie, wszyscy wujkowie, babcie, dziadkowie, prababcie, pradziadkowie.
No rodzina to jest grupa ludzi, którą się kocha, z którą się dobrze czuje. No i nie ma się przed nimi tajemnic.
Co to są tęczowe rodziny?
To jest grupa, do której przychodzą osoby, dzieci, nie dzieci, w których żyją takie osoby, że dziewczyna kocha się w dziewczynie, a nie w chłopaku, albo chłopak nie kocha się w dziewczynach, tylko w chłopaku.
I ty znasz tą grupę, tak?
Tak.
Grupka ludzi, którzy nie są normalnymi parami damsko-męskimi, tylko parami, które są związkiem kobiety i kobiety najczęściej, albo mężczyzn.
A czy jest coś takiego w twojej rodzinie, co uważasz, że jest inne niż w innych rodzinach?
Inne jest to, że wychowuje mnie ciocia i mama.
Mhm.
I to jest raczej fajne, bo jestem inny. Nie taki sam jak wszyscy.
Mhm. I co w tym jest fajnego?
Wszystko.
A znasz dużo takich rodzin?
Dosyć dużo z tej właśnie grupy.
A skąd? A myślisz, że dzieci z twojej klasy znają dużo takich rodzin?
Myślę, że o wiele mniej, bo myślę, że raczej nie miały nigdy w otoczeniu takich ludzi i nie wiedzą, że tacy ludzie są w świecie.
A czemu? A myślisz, że wiedzą, że ty jesteś w takiej tęczowej rodzinie, czy raczej nie?
Inaczej, nie wiedzą, że jestem w tej grupie, ale na pewno, bo pewnie jej nie znają, ale na pewno wiedzą, że jestem wychowywany przez parę jednopłciową.
Czy ci to przeszkadza, że oni wiedzą, czy się cieszy, że wiedzą, czy ci jest obojętne?
Nie, jest mi to obojętne raczej, że oni wiedzą, Nikt tego nie krytykuje.
A ktoś o to pyta?
Nie, nikt to nie.
Czy to, że jesteś z tęczowej rodziny, czy ty o tym mówisz z innymi dzieciakami?
Nie.
Nie? Znasz dużo takich rodzin?
Pół na pół. Bo w mojej klasie na razie zauważyłam, że jeden chłopiec może być z tęczowej rodziny, ale nie wiem na 100%.
Mhm. A chcesz go zapytać?
Nie wiem.
Nie wiesz.
Bo ja po prostu zawsze byłam wygadana, szczera i mówię to, co myślę. No, czasami umiem się pohamować oczywiście, ale z reguły staram się mówić to, co myślę, bo nie chcę, żeby potem było coś ukrywane, że czegoś nie powiedziałam.
Mhm.
Więc to było od początku tak, że ja wszystko wiedziałam i starałam się mówić na samym początku.
A jak reagowali twoi koledzy na przykład, nie wiem, czy...
No po prostu od razu było na przykład ciocia jak przychodziła czasami do nas, to się pytali, kto to jest, a ja mówię, to jest dziewczyna mojej mamy, to jest moja ciocia i to nie było tak, że kryłam coś, nie?
Wow.
I oni, że aha, dobra i w ogóle, więc wszyscy mają to na luziku tak jakby. Tylko raz była taka sytuacja, co kolega tam chciał się, no wiesz jak to jest, przypasować do reszty, tak?
Mhm.
Chciał zabłysnąć czymś i porównał moją mamę do chłopaka i że nie wiedziałam, że twoja mama jest też mężczyzną czy coś takiego, nie? No to ja się z tym źle poczułam, ale nic nie zrobiłam, bo stwierdziłam, że no dla głupków nie warto, tak?
Mhm.
I tylko podeszłam, raz go walnęłam, to się walnęłam go raz, nie? Bo powiedziałam, że nie mam obrażeń mojej mamy i poszłam i potem chłopacy z mojej klasy się nim zajęli, nie? To nie było tak, że bili czy coś, ale mu wszystko wyjaśnili, że przesadziłeś i w ogóle, nie?
Wow.
I potem wszyscy tak się za mną stawili, że więc tylko to było bardzo miłe i wszyscy mają, tak, w ogóle wszyscy lubią moją mamę, tak? Bo wiadomo, że ona się z nimi dogaduje i zawsze na przykład nocowanie jak mieliśmy, to ona zawsze przychodziła, grała z nami, więc to jest tak, że po prostu oni ją lubią.
Mhm. Co powinni wiedzieć nauczyciele, którzy uczą dzieci z tęczowych rodzin? Czy coś powinni w ogóle wiedzieć o takich rodzinach?
Powinni mieć informacje o takiej, że to jest taka rodzina.
Powinna wiedzieć, no, że to dziecko jest z tęczowych rodzin.
A dlaczego powinna to wiedzieć?
No dlatego, bo jak ona nie wie, to myśli, że jestem z rodziny takiej, gdzie mama mieszka z tatą.
A dzieciaki wypytują się?
Nie, no bo nie wiedzą, że jestem z tęczowych rodzin.
Nie?
Na lekcjach nie zwracają po prostu na to uwagi, na przerwach też.
Mhm. A jakbyś powiedziała, że jesteś, to co? Myślisz, by się zdziwili, czy by stwierdzili?
Myślę, że się by zdziwili.
A czemu by się zdziwili? Bo nie znają.
Bo to jest rzadkość, bo nie znają tego.
Bo to jest rzadkość.
Znaczy nie taka bardzo rzadkość, ale no na co dzień się nie widzi na ulicy tłumów tęczowych rodzin. W ogóle też ja tak chciałam się zapytać, dlaczego nie ma dnia cioci i że mogą zrobić dzień cioci. I powiedziałam, a ciocia a taka pani powiedziała, że nie wie.
Albo jakby w Dzień Matki robić dwie laurki dla mamy i dla cioci.
No też.
Też by można, nie?
Ale wtedy jakbyś powiedziała na przykład, że chcesz zrobić dwie dla mamy i dla cioci, to dzieciaki by się dziwiły, czy nie?
Myślę, że tak. Kiedyś była taka pani na logopedzie od przedszkola, co ja powiedziałam, że właśnie ja mieszkam z ciocią i mamą, a ona się bardzo, bardzo pamiętam, że się zdziwiła i pamiętam, że mi takie dużo pytań zadawała, pamiętam na ten temat.
Mhm.
To było dla mnie trochę męczące.
A słuchaj, a czy na przykład pani twoja uważasz, że mogłaby wytłumaczyć wtedy dzieciakom, że no takie rodziny też są?
No. Mogłaby, ale no mogłaby.
Ale ty byś chciała, żeby tak zrobiła, czy uważasz, że to nie ma sensu w ogóle z nimi rozmawiać o takich rzeczach?
Z jednej strony by fajnie było, a z drugiej strony nie wiem, czy bym się dobrze czuła.
Tak? Żebyś czuła, że wszyscy o tobie rozmawiają.
No.
Czyli co, idziesz do szkoły, chcesz, żeby pani wiedziała, że ciocia jest twoim rodzicem, tak? A coś jeszcze byś chciała, żeby pani wiedziała?
Mhm. Że ja mam zwierzaka.
To nie jest tak, że my jesteśmy inni, bo ja na przykład nie uważam, że jestem inna. Jestem taka sama jak wszystkie dzieciaki, tak? I na dobrą sprawę nauczyciele nie powinni patrzeć na przykład, że o tego trzeba traktować inaczej, bo to jest z rodziny, może być pokrzywdzony, czy coś takiego. To nie jest tak. Po prostu jestem normalnym dzieciakiem, tak jak inni. U mnie na przykład w szkole jest mała, bo jest tam bodajże 300 osób w gimnazjum. Więc nauczyciele wszyscy wiedzą, moja mama pracuje z panią dyrektor, więc wszyscy nauczyciele wiedzą. No chyba, że dochodzi na nowy, no to od razu albo nauczyciele mówią, albo potem wychodzi na przykład po paru lekcjach wychodzi wtedy, że na przykład jestem z takiej rodziny i to po prostu nauczyciele przejmują, okej, fajnie, i na dobrą sprawę ich to nie interesuje, bo oni się zajmują mną, a nie moją tak jakby rodziną, tak? Na przykład mój katecheta od religii, w zeszłym roku miałam takiego bardzo fajnego pana i on chciał zabłysnąć, tak <laughs> można powiedzieć, i coś tam powiedział o rodzinach właśnie tęczowych. No i ja mu zwróciłam uwagę i przede wszystkim, żeby na przykład pierwszy rok, jeśli kogoś uczycie i na przykład jeszcze nie wiedzą, że jest ktoś właśnie z rodziny tęczowych, to żeby nie próbował na siłę żartować o tych rodzinach, że na przykład coś tam o lesbijkach lub o gejach, czy jeszcze jakichś tam innych tęczowych ludziach, ponieważ to na przykład czasami może zaboleć i na przykład ja odpyskowałam mojemu nauczycielowi i potem już wiedział i po prostu to właśnie coś było o miłości, że małżeństwo jest między kobietą a mężczyzną i miłość ich łączy i ten, a nie na przykład chłopaka z chłopakiem. Ja mówię, proszę pana, moja mama jest z dziewczyną.
Niestandardowych rodzin, czy raczej nie?
Mamy nawet osobny przedmiot, wychowanie do życia w rodzinie i owszem, były poruszone właśnie różne tematy. Nawet dziewczyny robiły prezentacje na ten temat i tak dalej. Tylko wydaje mi się, że Takie osoby, na przykład jak było u mnie w tym przypadku, jak były te lekcje, to dziewczyny robiły te prezentacje i próbowały coś na ten temat mówić, ale miałam wrażenie, że nie do końca wiedzą same, co mówią.
Mhm.
Że to tak wyczytały gdzieś w internecie i z tego, co wiedzą, jak to wygląda, co się z czym łączy i tak dalej, próbowały nam to jakoś przedstawić. Ale ja siedząc i mając jakby styczność z tym wszystkim na co dzień, tak słuchałam i nieraz mam ochotę podyskutować na ten temat, ale mam akurat takie osoby w klasie, z którymi tak nie do końca idzie dyskutować, bo swoje mądrości mają i nie do końca też idzie z nimi jakby normalnie pogadać.
Mhm. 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 Czyli nie czułabyś się komfortowo, żeby na przykład przy całej klasie powiedzieć: hej, hej, ja wiem lepiej, bo sama się wychowuję w takiej rodzinie?
Nie, myślę, że odwagę bym miała i mogłabym o tym powiedzieć, tylko mam wrażenie, że ludzie by mnie właśnie zaszczekali, że nie mogłabym nic powiedzieć, że na ten temat co o tym wiem, bo oni wiedzą lepiej.
Mhm. Mhm.
Z doświadczenia, z tych lekcji, co ja miałem, to to było poruszane.
Czy coś? Tak?
To nie było negatywnie poruszane, tylko neutralnie. Bo miałem bardzo fajną nauczycielkę. Ta sama mnie etyki uczyła, także...
Dużo znasz takich rodzin?
No, trochę znam. No nie wiem, z 5 takich rodzin.
One się czymś różnią od rodzin hetero, twoim zdaniem?
No, różnią się w sumie. Z mojego punktu widzenia te tęczowe rodziny są bardziej otwarte, takie atmosfera jest bardziej taka luźna, fajniejsza.
I wydaje mi się, że właśnie dlatego, że są razem i są homoseksualistkami, są jakby bardziej tolerancyjne na wszystko inne, że co bym nie powiedziała, co jakby powiedzmy odchodzi od normy, to one zawsze się jakby są za i wydaje mi się, że takie relacje są zdecydowanie lepsze i że po prostu można bardziej wyrażać siebie. Znaczy
Jakim chciałbyś być człowiekiem w przyszłości?
Bogatym.
No takim człowiekiem, jakim jestem. Nie chcę nic zmieniać, jest dobrze.
niezależnym. Takim, który się wykształci, będzie mógł sam na siebie zarabiać, będzie otoczony przyjaciółmi, tolerancyjnymi ludźmi, może jakiegoś partnera w przyszłości też takiego naprawdę, na którym można polegać.
Pracować w schronisku dla zwierząt, na przykład pracować na stadninie końskiej, być weterynarką, taksówkarką, kosmonautką.
Szczęśliwym.
No pewnie dobrym, no.
To wystarczy?
No, myślę, że tak.
Z dziećmi rozmawiała Joanna Śmiecińska. Montaż, produkcja i udźwiękowienie Joanna Śmiecińska, Feliks Śmieciński.